Cześć, bardzo serdecznie witamy. Cieszymy się, że możemy znów się razem pomodlić. Papież powiedział, czy modlę się o jedność? Jest to wola Jezusa, ale jeśli przyjrzymy się intencjom, o które się modlimy, to zapewne uświadomimy sobie, że modlimy się niewiele, a może nigdy, o jedność chrześcijan, a jednak od niej zależy wiara w świecie. Módlmy się dzisiaj w święto nawrócenia świętego Pawła, szczególnie o jedność wszystkich chrześcijan. Zapraszamy Was do wspólnej modlitwy Anioł Pański. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi. I poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska.
Mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego, poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pomódlmy się w intencji zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo Wam wszystkim dziękujemy za wspólną modlitwę. Bardzo miło się było razem pomodlić. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Pozdrowienia dla Tosi, Anny, Anny, Zbigniewa, Piotra, Anny, Danuty, Renaty, Ani, Tadeusza. Dziękujemy i do usłyszenia w poniedziałek o dwunastej. Dobrego dnia, dobrej niedzieli. Cześć.
Cześć, pozdrawiamy.